Witajcie. Najnowszy faktogram właśnie ląduje, a raczej wjeżdża do waszych domów razem z gorącą recenzją najnowszej części Grida. O tym, czy warto było na nią czekać, dowiecie się za kilka minut.
Ale zanim recenzja drugiego Grida będzie miała miejsce, wcześniej usłyszysz dwa zdania o konsolach. Najpierw o Xbox One, a następnie też o One, ale o PS One. Konkretnie o złotym. Natomiast pod koniec programu sprawdzimy, na jakim etapie jest produkcja filmu opartego na grze World of Warcraft. Zapraszam.
Microsoft dostarcza nam coraz to nowych argumentów przemawiających za tym, że Xbox One będzie konsolą służącą przede wszystkim do oglądania telewizji. Coś mi mówi, że PlayStation 4 w nadchodzącej wojnie konsol będzie miało wyjątkowo łatwą drogę do zwycięstwa.
Nadchodzący Xbox One zaczyna coraz mniej przypominać konsolę do gier, a coraz bardziej przystawkę do telewizora. Microsoft pracuje podobno nad nową funkcją przyznawania osiągnięć nie tylko za gry, jak to było w starym Xboxie, ale także za oglądanie filmów, seriali, relacji sportowych i reklam. Żeby nie było za łatwo, wszechwidzący Kinect będzie pilnował, czy gracz, a raczej widz, rzeczywiście siedzi wygodnie na swojej ulubionej kanapie przed ulubionym telewizorem. Jak wiemy, achievementy, czyli osiągnięcia, zostały wprowadzone głównie po to, aby zachęcać graczy do spędzenia większej ilości czasu przy swoich konsolach. Ale jak wytłumaczyć zachęcanie do oglądania telewizji? Nam tu pachnie zabiegiem czysto marketingowym. Za tym wszystkim zwyczajnie stoi kasa.
Minecraft. Jak do tej pory znalazł na platformie Xbox Live Arcade 6 milionów odbiorców. Microsoft zaciera ręce, a Sony próbuje zachęcić do bliższej współpracy twórcę tego hitu, czyli Marcusa Perssona.
Oto sprawa dla Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Twórca Minecrafta Marcus Notch Persson jakiś czas temu otrzymał od Sony pozłacany model konsoli PlayStation One. Co ważne, do konsoli było dołączone VIP-owskie zaproszenie na tegoroczne targi E3 w Los Angeles. Nie wiadomo, czy konsola w ogóle działa, bo zabrakło do niej okablowania, ale wygląda naprawdę elegancko. Zresztą chyba każdy przyzna, że pozłacane PS1, chociaż kilka generacji do tyłu, nadal prezentuje się ładniej od nowej konsoli Microsoftu. Z odmętów niepewności i spekulacji wreszcie wypływa konkretna wiadomość na temat filmu opartego na grze World of Warcraft. Producent obrazu poinformował niedawno, że zdjęcia do filmu, który w założeniach ma kosztować co najmniej 100 milionów dolarów, ruszą na początku przyszłego roku. Produkcję wyreżyseruje Duncan Jones, autor m.in. Kodu Nieśmiertelności, zaś scenariusz popełni Charles Leavitt, znany z takich przebojów jak K-Pax oraz Krwawy Diament.
Mocnym nazwiskiem w gronie twórców filmowego World of Warcraft jest bez wątpienia osoba producenta. Charlesa Rowena możemy kojarzyć z filmem 12 małp, Mroczny rycerz powstaje czy najnowszym Człowiekiem ze stali. Zapowiada się więc naprawdę mocne widowisko, w którym słowo epicki będzie odmieniane przez wszystkie przypadki.
Do premiery nowej części Gran Turismo zostało jeszcze trochę czasu. Dlatego fani wyścigów o symulacyjnym zacięciu powinni zwrócić baczną uwagę na to, co właśnie zajechało na półki sklepowe. Oto nasza recenzja GRID 2.
Dokładnie tak powinno robić się sequele gier wyścigowych. Do naszej dyspozycji otrzymaliśmy około 50 pojazdów, zarówno tych nowych, jak i klasycznych, które testujemy na trasach dzięki sponsorom oraz wstawiennictwu niejakiego Patricka Callahana. Zorganizowane przez niego World Series Racing pozwalają nam na udział w różnego typu wyścigach, począwszy od tradycyjnych okrążeniówek, a na pojedynkach 1 na 1 kończąc. Nasz rajdowiec nie ma zbyt dużego pola do popisu, jeśli chodzi o brudzenie rąk w smarze i oleju, ale nadrabia za to na trasie. Model jazdy celuje pomiędzy, a nie jest specjalnie wyśrubowany, ani też przesadnie zręcznościowy. Wizytówką tej części grida jest kapitalny model zniszczeń oraz system flashbacków umożliwiający cofnięcie wyścigu o kilka sekund, jeżeli na przykład niefortunnie, ale mocno przywaliliśmy w barierkę. Zerkamy na oceny. Paweł Pochowski z portalu gram.pl uznał, że drugiej części Grida należy się ósemka. A należy się zdaniem Pawła za grywalność, zręcznościowy model jazdy oraz grafikę. Warto pamiętać, że tytuł śmiga na zmodyfikowanym silniku Ego 3, który generuje naprawdę efektowne widoki. Jeśli chodzi o wady, Paweł wspomina o źle zróżnicowanym poziomie trudności oraz trochę zmarnowanym trybie kariery. Natomiast Gamezilla i Kuba Tobiasz podarowali pół punktu niżej niż gram.pl, bo 7,5. Kuba narzeka na nierówną grafikę oraz głupią sztuczną inteligencję naszych rywali. Mimo tych wad GRID 2 to bez wątpienia znakomita produkcja, która spodoba się wszystkim fanom wyścigów. Mistrzowie kodu z Wielkiej Brytanii po raz kolejny potwierdzili, że nazwa ich studia wzorowo koreluje z ich umiejętnościami.
I oto minęliśmy metę. Kolejny faktogram już za 2 dni. Strzała.